Dzień dobry Państwu. W CIRE Cafe gościmy dzisiaj Towarową Giełdę Energii. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteście Państwo często obecni na naszym portalu, ale myślę, że to spotkanie to dobra okazja, aby w dwóch słowach przybliżyć Państwa działalność. Czym zajmuje się Towarowa Giełda Energii?
Bardzo dziękuję za zaproszenie, że będziemy mogli przedstawić Towarową Giełdę Energii w ten sposób na tak szacownym portalu. Proszę Państwa, Towarowa Giełda Energii funkcjonuje na rynku od ponad 20 lat. Zadaniem Towarowej Giełdy Energii jest przede wszystkim organizacja platformy obrotu, na której przedmiotem obrotu są przede wszystkim towary giełdowe, takie jak energia elektryczna, gaz. Oprócz tego mamy również prawa majątkowe oraz uprawnienia do emisji, które są już w tej chwili instrumentem finansowym. Towarowa Giełda Energii na przestrzeni tych lat jakby rozwijała swoją ofertę. Zaczynaliśmy od towarów giełdowych tylko i wyłącznie na rynku spot. W tej chwili już oferujemy oprócz towarów giełdowych również instrumenty finansowe, zarówno na rynku spot, jak i na rynku terminowym. Organizując nasz rynek, przede wszystkim stawiamy na to, żeby ten rynek był bezpieczny, żeby ten rynek był anonimowy, dogodny, łatwy w obsłudze dla naszych uczestników, w ten sposób, że osiągamy te cele w ten sposób, że rynek mamy rynkiem elektronicznym. Oczywiście nie jest to w dzisiejszych czasach niczym nowym, natomiast jest to jednak rynek, systemy informatyczne, które oferujemy, dają naszym uczestnikom poczucie bezpieczeństwa i możliwość łatwego dostępu 24 godziny na dobę, bo w tej chwili tak już od kilku lat pracujemy, prowadząc notowania przez 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, także cały czas jesteśmy dostępni dla naszych uczestników. Bezpieczeństwo rynku gwarantujemy poprzez mechanizmy związane z kontrolą, nadzorem nad tym, co się dzieje. Mamy odpowiednie narzędzia, mamy odpowiednią komórkę, która na bieżąco śledzi nie tylko fakt prawidłowego prowadzenia notowań sesji, ale również zachowania naszych uczestników i tego, co się dzieje na rynku. Każdy podmiot, który chce zawierać transakcje na rynku giełdowym, jest zobowiązany do posiadania maklera, który jest przeszkolony przez Towarową Giełdę Energii. Jest to obowiązek, który gwarantuje bezpieczeństwo zarówno dla Towarowej Giełdy Energii, jak również dla uczestników rynku. Dla nas jest to ważne z tego powodu, że uczestnik posiada odpowiednią wiedzę w zakresie użytkowania systemów informatycznych, wiedzę w zakresie naszych regulacji oraz staramy się zwracać szczególną uwagę na przypadki istotne z punktu widzenia operacyjnego dla maklera, takie jak zachowywać się w sytuacji zawieszenia notowań, jak zachowywać się w sytuacjach trudnych, Dla maklera czasami zdarzają się przypadki takie, że jest błędna transakcja, jest potrzeba anulowania tej transakcji. Także z punktu widzenia uczestników rynku jest to bardzo ważne. Rynek, który oferujemy, daje poczucie bezpieczeństwa również w takim aspekcie, że współpracujemy z Izbą Rozliczeniową Giełd Towarowych, który prowadzi rozliczenia wszystkich transakcji zawartych na giełdzie.
Moment, w którym się spotykamy, jest szczególny dla rynku. Ceny energii, ceny gazu stały się tematem debaty publicznej. Nagle zaczęły interesować dużą część naszego społeczeństwa. Korzystając z Pana obecności w CIRE Cafe, porozmawiajmy o dwóch aspektach tych cen. Może najpierw dwa słowa o kształtowaniu się tych cen, a potem poproszę Pana też o komentarz dotyczący tego chyba najbardziej dynamicznego okresu przejścia z późnego lata 2021 w jesień, kiedy te skoki są i z jednej strony zaskakujące dla rynku, ale też chyba wymagające wytłumaczenia, jaka była geneza tej dynamiki.
Dziękuję za to pytanie, <laughs> jest ono bardzo ważne. Cieszę się, że mogę na nie odpowiedzieć przede wszystkim z tego powodu, żeby wszystkim uczestnikom rynku, wszystkim Państwu jakby wyjaśnić, że Towarowa Giełda Energii jest platformą, na której są zawierane transakcje. Daje możliwość zawarcia transakcji w sposób transparentny, przejrzysty, anonimowy, natomiast nie jesteśmy kreatorem cen.
To ważna informacja.
Jak najbardziej i chciałbym na to szczególnie zwrócić uwagę, bo czasami trafiają do nas pytania typu, dlaczego cena jest na takim poziomie, a nie innym. Odpowiedź nasza jest zawsze taka sama. To nie my ustalamy poziom cen. My dajemy możliwość poprzez udostępnienie platformy do zawarcia transakcji. Przede wszystkim do złożenia zleceń, które są podstawą do zawarcia transakcji. Wprowadzamy mechanizmy gwarantujące rozliczenie poprzez stosowanie odpowiednich mechanizmów zabezpieczeń finansowych, jak również wprowadzamy mechanizmy związane z tym, żeby ograniczyć zmienność cen poza poziomy, które mogą być przekraczać jakby warunki rynkowe. Mam tu na myśli przede wszystkim wszelkiego rodzaju ograniczenia wahań limitów cen czy zleceń na zorganizowanej platformie obrotu. Tak więc dajemy możliwość przede wszystkim zawarcia w sposób łatwy, w naszej ocenie prosty transakcji z uczestnikami rynku, a chciałbym zwrócić uwagę, że obecnie na towarowej giełdzie od wielu lat w zasadzie uczestnikami rynku są wszystkie istotne podmioty działające na tak zwanym rynku hurtowym, czyli wytwórcy energii elektrycznej, przedsiębiorstwa energetyczne, domy maklerskie, odbiorcy końcowi, którzy chcieliby jakby optymalizować swój portfel zakupowy w zakresie energii elektrycznej, gazu, praw majątkowych. Natomiast to uczestnicy rynku decydują o tym, jakie są te poziomy cen. Faktycznie
Czyli z jednej strony tak, z jednej strony nie Państwo kreujecie te ceny, ale z drugiej strony umożliwiacie i de facto Budujecie transparentny rynek obrotu, no ale podejrzewam, że też Państwo w jakiś sposób monitorujecie te transakcje i właśnie o wnioski z obserwowania tej dynamiki cen ponownie zapytam, jeżeli chodzi o różnicę pomiędzy późnymi letnimi miesiącami tego roku a jesienią.
Faktycznie jest zarówno na rynku energii elektrycznej, jak i na rynku gazu. W zasadzie od początku tego roku, ale taka duża dynamika zmiany cen nastąpiła pomiędzy miesiącem sierpniem a pomiędzy miesiącem wrześniem. To było nawet kilkadziesiąt procent. W tej chwili średnia cena na rynku spot w zakresie gazu, na rynku gazu, na rynku spot waha się około 300 zł. W tej chwili natomiast zwracam uwagę, że w czerwcu 2000 roku ta cena wynosiła 27 zł. Mamy ponad dziesięciokrotny wzrost cen na rynku gazu. Na rynku energii elektrycznej te ceny może aż tak drastycznie nie wzrosły na przestrzeni tych kilkunastu miesięcy, natomiast nadal obserwujemy istotny wzrost cen energii elektrycznej pomiędzy miesiącem sierpniem a pomiędzy miesiącem wrześniem. Ten wzrost we wrześniu nastąpił bardzo mocno i zarówno na rynku spot, jak i na rynku terminowym. Temu wzrostowi cen towarzyszy również wzrost wolumenu obrotu na rynku energii czy gazu.
Ostatnie pytanie, jeżeli chodzi o cenę, biorąc pod uwagę Pana doświadczenie, jeżeli chodzi o obserwację rynku, w Pana ocenie, co jest główną przyczyną tego wzrostu, jeżeli chodzi o ceny, bo w przestrzeni publicznej pojawia się sporo wyjaśnień, sporo komentarzy, ale każdy ma zgoła inną optykę na tą sytuację. Pana spojrzenie, jeżeli chodzi o tą dynamikę wzrostu cen.
Ekspertami są nasi uczestnicy rynku w zakresie tego, co jest przyczyną wzrostu cen. My widzimy to trochę z boku, natomiast w zakresie energii elektrycznej myślę, że to jest przede wszystkim zmiana cen uprawnień do emisji, których cena rośnie od kilkunastu miesięcy bardzo, bardzo mocno. I to ma zarówno w Polsce, jak i w całej Europie chyba wprost proporcjonalny wpływ na wzrost cen energii elektrycznej. Jeżeli chodzi o gaz, wydaje się, że w mojej ocenie to jest również cena uprawnień do emisji. Z tego powodu, że jednak gaz jest też w istotny sposób wykorzystywany do produkcji energii elektrycznej. Z informacji, które uzyskujemy od naszych uczestników, na poziom cen gazu ma również wpływ popyt na gaz w Azji.
Mimo wszystko dziękuję za ten komentarz. Proszę Państwa, w CIRE Cafe gościmy dzisiaj Towarową Giełdę Energii, która wykonuje świadomy zwrot w kierunku zielonej gospodarki, zielonej energetyki. Jesteście Państwo sygnatariuszami porozumienia wodorowego, wcześniej porozumienie z Polskim Stowarzyszeniem Energetyki Wiatrowej, współpraca z PGNiG. Dużo się dzieje w tym obszarze u Państwa.
Tak, to prawda. Od lat staramy się nadążać za tym, co się dzieje na rynku, jakie są trendy, jakie są oczekiwane kierunki. Kilkanaście lat temu uruchomiliśmy notowania na rynku praw majątkowych, gdzie przedmiotem obrotu są prawa majątkowe ze źródeł odnawialnych. Rozpoczęliśmy współpracę z PSEW-em w ten sposób, że zleciliśmy Instytutowi Jagiellońskiemu przygotowanie raportu, w którym będziemy chcieli przedstawić kierunki rozwoju rynku giełdowego w zakresie OZE. Ten raport został opublikowany w lipcu tego roku. W październiku odbyło się pierwsze spotkanie robocze, także w spotkaniu roboczym wzięli udział oprócz przedstawicieli PSEW-u, Towarowej Giełdy Energii, również eksperci z sektora energetycznego, jak również z sektora finansowego. Ten zespół ma na celu wypracowanie konkretnych instrumentów, czy rynków, jakie Towarowa Giełda Energii powinna wprowadzić, tak żeby umożliwić realizację rozwoju energetyki ze źródeł odnawialnych.
Na zakończenie naszego spotkania powoli spółki wchodzą w okres raportowania wyników czwartego kwartału, ale też całej działalności operacyjnej za 2021 rok. Patrząc już perspektywą całego roku, jaki ten 2021 był dla Towarowej Giełdy Energii?
Jak zwykle ciekawy, z którym wiązało się wiele wyzwań wynikających z faktu zmian na rynku, czy to dotyczących cen energii, czy to dotyczących cen gazu, również w zakresie nowych podmiotów na rynku. Ten rok był na pewno też ciekawy pod tym względem, że dużo się mówiło na temat zmiany ustawy Prawo energetyczne odnośnie tak zwanego obliga giełdowego. Więc to w naszej ocenie chyba się trochę przekłada na aktywność uczestników na rynku. W tej chwili widzimy, że ta aktywność tych podmiotów znacznie wzrosła. Sądzimy, że przez pierwszą część roku, z uwagi na niepewność związaną z ustawą i jakby te wolumeny obrotu były troszeczkę niższe bo sądzono, że być może nie będzie obowiązku zawierania transakcji na rynku giełdowym w pełnym zakresie. W tej chwili raz, że mamy już koniec roku się zbliża i potrzebna jest i wymagana jest ta kontraktacja, zapięcie portfeli na następny okres odpowiednio. Widzimy dużą aktywność, duże wolumeny obrotu, większe niż w poprzednich miesiącach, szczególnie na rynku energii elektrycznej. Dla giełdy ten rok był ciekawy Ze względu właśnie również rozwoju rynku międzynarodowego. Został uruchomiony w lutym tego roku model Multinemo w Polsce, czyli dla nas niestety pojawiła się konkurencja w postaci dwóch dodatkowych giełd, które mogą oferować, na których można zawierać transakcje na rynku dnia następnego dla strefy cenowej polskiej. Dodatkowo w czerwcu, to jest też ważna informacja dla nas, jak również dla uczestników rynku, został uruchomiony projekt, który daje możliwość zawierania transakcji na połączeniach transgranicznych na granicy z Niemcami, z Czechami i ze Słowacją. Do tego okresu była możliwość zawierania transakcji tylko na granicy północnej, czyli ze Szwecją i z Litwą. Także to też jest duży krok w kierunku rozwoju dla towarowej giełdy energii. OZE, tak jak powiedziałem, to jest coś, co w tej chwili jakby rozpoczyna swoją historię na towarowej giełdzie energii w takiej formie, jak mówimy, czyli oferta związana z kontraktami CPPA, z umowami CPPA, oferta związana z rynkiem biometanu, oferta związana z rynkiem wodoru. W tej chwili skupiamy się cały czas na rozwoju firmy i na tym, jakie są kierunki rozwoju, jakie jest zapotrzebowanie rynku. Stąd też prace związane z dodatkowymi ofertami czy propozycjami dla rynku odnawialnych źródeł energii. To nie jest tylko energetyka wiatrowa, to jest również fotowoltaika, która u nas się w tej chwili dosyć dynamicznie rozwija, ale również biometan i metan i wodór, przepraszam, które są w tej chwili jakby w fazie rozwoju i staramy się uczestniczyć w tym procesie, tak żebyśmy mogli przedstawić ofertę dla uczestników rynku pozwalającą im na aktywne i efektywne zarządzanie swoim portfelem.
Dziękuję za to spotkanie, dziękuję za rozmowę. W CIRE Cafe gościliśmy dzisiaj Towarową Giełdę Energii.
Dziękuję bardzo.